Krzysztof Chrząstek, Powiew Wiatru. Co robić w chaosie myśli i emocji? Co robić w takiej sytuacji, kiedy nie radzimy sobie na przykład ze stresem, kiedy ogarnia nas no, jakaś na przykład wściekłość, złość albo wstyd, gdy w głowie mamy no, mnóstwo kłębiących się myśli, najczęściej negatywnych, zarówno o sobie, jak i o jakiejś sytuacji. Ano najlepiej, najprościej, po pierwsze popracować z oddechem, żeby zrelaksować swoje ciało i równocześnie umysł. Tutaj proponuję takie dwie podstawowe techniki oddechowe, czyli żeby odrobinę wydłużyć wdech przez nos. Niech ten wdech trwa około trzech przysłowiowych sekund, ponieważ u każdego one będą te sekundy troszeczkę e, albo krótsze, albo dłuższe, w zależności od tego, jak kto liczy. Ja proponuję po prostu liczyć jeden, dwa, trzy, tak w miarę spokojnie, nie za szybko, ale też niezbyt leniwie. I wdech robimy na trzy sekundy nosem. I wydech robimy ustami. Można przez usta zrobić, z ust zrobić taką trąbkę, odrobinę. I wydychamy co najmniej dwukrotnie dłużej niż wdech. Czyli jeżeli wdech trwał trzy sekundy, to wydech około sześciu sekund. Możemy sobie liczyć w myślach. Czyli wydech i to niech trwa około sześciu sekund. To jest jedna technika. A druga, wdech i wydech nosem, ale teraz przy wdechu staramy się, żeby ten wdech był jak najbardziej pogłębiony, nawet żeby nam brzuch poszedł do góry i klatka piersiowa, żeby również się lekko wypięła. I ten wdech niech trwa tyle, ile zdołamy wytrzymać, czyli na przykład jakieś sześć siedem sekund. I jak poczujemy, że już cała klatka piersiowa jest wypełniona, to wtedy wydychamy również nosem, ale spokojniej i dłużej, tak żeby ten wydech trwał właśnie co najmniej tyle czasu, co wdech, a nawet odrobinę dłużej. I tutaj e, taka uwaga, że nawet jak poczujemy po czterech sekundach wydechu, no że już nie mamy co e, wypuścić ze swoich płuc, to spróbujmy jeszcze zrobić takie dwa szybkie wydechy, bo z pewnością tam jeszcze jest trochę płuc, tylko większość osób na co dzień oddycha no tak szybko, płytko i taki zmieniony, chociaż odrobinę, sposób, styl oddychania no jest czymś nowym i nawet być może odrobinę dziwnym dla ciała, świadomości i podświadomości i po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić.
Proponuję, żeby takich wdechów, wydechów, czy tej pierwszej techniki, czy drugiej, było co najmniej kilka. Nie ma znaczenia, ile tych wdechów, wydechów będzie. Ważne jest to, żebyś chociaż odrobinę poczuł, poczuła spokój. Dla jednej osoby będą to trzy oddechy, dla innej siedem, osiem lub dziesięć, a dla innej dwadzieścia, bo różnie to bywa. Różnie też różne osoby reagują na tak zwane sytuacje stresowe. Gdy już uporaliśmy się z oddechem, który zrelaksował odrobinę nasze ciało i umysł, no to warto popracować z naszym umysłem, bo jeżeli tam się pojawiają takie przekonania typu jestem głupi, znowu mi się nie udało, jestem nic nie wart, no to warto je zmienić na pozytywne przekonania, czyli na przykład zamieniamy, stosujemy tutaj odwrotność tychże zdań, czyli na przykład jestem wystarczająco mądry, radzę sobie świetnie w takiej i w takiej sytuacji, ludzie mnie chwalą, doceniają, ja sam zauważam, że świetnie radzę sobie z taką i z taką sytuacją. I warto sobie powtarzać te afirmacje, oczywiście najlepiej w takim stanie relaksu, rozluźnienia i z takim uczuciem, wiarą w spełnienie tych słów, że one są prawdziwe. Czyli na przykład ja, Krzysztof, jestem wystarczająco mądry i ja, Krzysztof, świetnie sobie radzę w takiej i w takiej sytuacji, bo każdy ma jakąś tam inną i sobie ją wstawi. I oczywiście takie afirmacje pozytywne, no nie mówimy sobie tylko raz, ale warto je powtarzać kilka razy w ciągu dnia, przez tydzień, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a nawet i dłużej, aż do momentu, aż nasza świadomość i podświadomość zaskoczą i jak gdyby te opinie o sobie samym, o różnych sytuacjach staną się dla nas naturalne albo chociażby neutralne i w momencie pojawienia się jakichś stresowych sytuacji już te negatywne myśli będą wypychane przez te pozytywne przekonania. Już powinno ich być troszeczkę mniej. No i jeżeli już popracowaliśmy również ze swoimi przekonaniami, ze swoim umysłem, to warto również popracować ze swoimi emocjami. I tutaj proponuję tak zwaną nakładkę, ja to tak nazywam, czyli jeżeli masz jakąś sytuację wywołującą u ciebie stres, to wyobraź sobie, oczywiście możesz również odegrać taką scenkę z jakimiś kolegami, znajomymi, z przyjaciółmi, ale możesz ją również zwizualizować sobie, przeżyć ją w swojej głowie, w swoim wnętrzu I wyobraź sobie właśnie taką sytuację stresową i teraz, gdy już dochodzi do tej sytuacji stresowej, robisz nakładkę, czyli wyobrażasz sobie, sięgasz pamięcią jeszcze głębiej do takiej sytuacji, w której byłeś zrelaksowany, świetnie sobie poradziłeś z jakimś zadaniem, ze zrealizowaniem czegoś i przywróć to uczucie takiej radości, spełnienia, swobody, beztroski może nawet, które wtedy miałeś. I spróbuj przenieść te wszystkie uczucia, te wszystkie pozytywne energie w tą sytuację stresową i spróbuj chociaż zacząć działać w tej sytuacji stresowej z tamtą energią, z tamtej innej sytuacji, w której świetnie sobie z tym poradziłeś. I ćwicz to. Jeden, dwa, trzeci raz, czwarty. Jeżeli nie zadziała nawet za piątym, to być może za siódmym czy dziesiątym zadziała. Warto w ten sposób oswajać tę sytuację stresową, bo to jest po prostu często jakaś nowa sytuacja albo taka sytuacja, w której nie czujemy się komfortowo, nie wiemy, czy na pewno dobrze zadziałamy, czy odpowiednie słowa powiemy, więc po prostu zwyczajnie trzeba ćwiczyć, aż to będzie przychodziło nam w sposób naturalny. Życzę Ci, żeby udało Ci się ogarnąć ten swój chaos myślowy, emocjonalny i żebyś w tych sytuacjach, które jeszcze wywołują u Ciebie stres, no działał coraz bardziej rozważnie, spokojnie, pewnie i tak, jak chcesz. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.